Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak wypadł polski dubbing w szesnastym sezonie Ninjago. Zazwyczaj nie było szału i w tym roku jest podobnie, choć nieco lepiej.
Mylisz się. Wcale nie jestem do niego podobny.
Hmm, może nie. Może jednak cię nie doceniłam.
Dziękuję wszystkim wspierającym i przypominam o subskrypcji, jeśli odcinek Wam się spodoba. To, co na pewno pozytywnie zaskoczyło wszystkich w tym roku, to sam fakt, że nie musieliśmy w ogóle czekać na polski dubbing. Pojawił się on równocześnie z oryginalną wersją językową. No, co prawda nie znajdziemy go ani na polskim Netflixie, ani na Cartoon Network, ale jest, jest gotowy i można go obejrzeć, także to zdecydowanie fajna sprawa. I uprzedzając pytania, na Cartoon Network prawdopodobnie odcinki te zostaną wypuszczone pod koniec października, zaś jeśli chodzi o Netflixa, to nie mamy żadnego info odnośnie sezonu szesnastego. Najpierw pewnie zostaną uzupełnione braki, czyli czternasty i piętnasty, no ale tak jak mówię, tego wszystkiego możemy się tylko i wyłącznie domyślać. Dobra, ale jak ten dubbing wypada w porównaniu do oryginalnego? Myślę, że nie jest źle, zwłaszcza mega podoba mi się to, jak zagrał aktor dubbingujący Lloyda.
Więc kłamiesz! Ty kłamiesz!
Jakie to uczucie, gdy zostajesz sam?
I zapłacisz mi za to, Harumi! Przysięgam! Jeszcze mi za to zapłacisz!
Uuu, i znowu pojawił się ten mrok.
Naprawdę wydaje mi się, że świetnie poradził sobie z oddaniem wszystkich emocji i uczuć, jakie towarzyszyły Zielonemu Ninja podczas tego sezonu. A jeśli chodzi o inne postacie, to znaczy innych ninja i ich sojuszników, też jak zwykle wypadli w porządku i nie mam nic tutaj do zarzucenia. Jak pewnie jednak zauważyliście, zmieniła się aktorka, która użycza swojego głosu Harumi, więc porównajcie sobie teraz jej głos z sezonu ósmego i z sezonu szesnastego.
Mogę? Mogę podtrzymać? No proszę cię, chcę zobaczyć.
Nie pojmuję, jak mogłeś zostać liderem najdzielniejszych bohaterów w całym Ninjago. Niesamowite, jaki jesteś łatwowierny.
Tutaj myślę, że, że już jest to kwestia gustu, jeśli chodzi o to, który głos wypada lepiej, no bo według mnie oba dobrze pasują do Harumi. No ale słuchajcie, polski dubbing nie byłby sobą, gdyby czegoś totalnie nie schrzanił. Gra aktorska wypadła świetnie, za to montaż, no tutaj polegli.
Jedną chwilę. A którzy ninja? Ci starzy, czy może ci nowi? Jakie ubrania nosili?
I to nie jest jedyny taki przypadek.
Harumi!
Żeby nie było wątpliwości, to nie żaden błąd podczas nagrywania. Jeśli wejdziemy na Netflixa i odpalimy te odcinki, to tam faktycznie brakuje tych głosów. To wiadomo, nie są jakieś ultra ważne kwestie, to nie jest tak, że omija nas coś serio wartościowego, jednak wygląda to po prostu źle, podobnie jak to.
Aż do końca.
Aż do końca.
Aż do końca.
Cole i Kai zamieniają się głosami. No, tak jak mówię, nie są to jakieś drastyczne błędy, ale kurczę, ten polski dubbing nigdy nie jest dopracowany. Jak nie jedna rzecz jest zawalona, to inna, no i tak to się kręci. Ale tak czy siak, podsumowując, myślę, że to co najważniejsze, czyli gra aktorska, jest naprawdę na dobrym poziomie w przypadku tego sezonu, także jestem tutaj naprawdę zadowolony. A wy, jakie macie zdanie na temat polskiego dubbingu w szesnastym sezonie? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia.